Za chwilę panorama, którą poprowadzi dla Państwa Marta Kielczyk.
Po ataku w Barcelonie miejscowość Cambrils, też w Katalonii. Dwa zamachy wstrząsnęły Hiszpanią, oba przy użyciu rozpędzonych aut. W sumie zginęło 14 osób, 126 zostało rannych, połowa trafiła do szpitali. Wielu to turyści z 34 krajów, wśród nich nie ma Polaków. Kierowca z Barcelony jest poszukiwany, ale mógł być jednym z 5 terrorystów zastrzelonych w Cambrils. Adam Krzykowski.
Hiszpania w żałobie. Minuta ciszy. Opuszczone flagi.
Como les decía hace un momento, es cierto que estamos unidos en el dolor, pero estamos sobre todo unidos en la voluntad de acabar con esta sinrazón y con esta.
Dziś cierpimy, bo padliśmy ofiarą zamachu, jednak praca służb sprawiła, że przez wiele lat byliśmy skutecznie chronieni i udało się udaremnić wiele działań przestępczych.
Kondolencje płyną z całego świata.
Tragiczne wiadomości z Barcelony. Znów niewinni ludzie zabici i ranni w zamachu. Żal i współczucie dla poszkodowanych i ich bliskich.
Zdecydowanie potępiam te tragiczne w skutkach zamachy. Ufam, że sprawcy tych zbrodni zostaną należycie ukarani.
Służby pracują cały czas. Teraz priorytetem jest znalezienie tego człowieka. To właśnie 18-letni Moussa Oukabir. Miał wjechać na La Ramblę i rozjeżdżać ludzi.
Usłyszałem hałas i zobaczyłem wana, który zjeżdża w dół i taranuje ludzi. Nikt nie wiedział, co się dzieje, nawet policja.
Biały van jechał szybko przez sam środek tłumu spacerowiczów. Według oficjalnych informacji 13 osób zginęło, 61 przebywa w szpitalach, 17 jest w stanie krytycznym. Najmłodsza z ofiar to 3-letnia dziewczynka.
Widziałem całe to zajście, widziałem tą furgonetkę, widziałem, jak ci barbarzyńcy, ten barbarzyńca, bo nie widziałem, ile było ich w kabinie, uderza w wózek, jak wylatuje dziecko, to jest naprawdę po prostu ogromny, ogromny szok.
Ludzie starali się ukryć w pobliskich kawiarniach i sklepach. Mnóstwo osób schroniło się w salonie fryzjerskim, w którym pracuje pan Piotr.
Bałem się, że może jakiś samochód nadjedzie, bo my mamy tak na narożniku ten salon.
Wśród poszkodowanych są turyści z 34 państw. Jak dotąd nie ma doniesień, by wśród ofiar byli Polacy.
To jest też taki moment, gdzie jest najwyższa temperatura, więc spora liczba turystów nie wychodzi też na ulicę.
La Rambla to najsłynniejszy deptak w Barcelonie, który łączy główny węzeł komunikacyjny miasta z nabrzeżem. Codziennie przechodzi tędy 100 tysięcy turystów.
Ludzie krzyczeli i uciekali w różne strony. Na ulicach było pełno krwi. To było okropne.
Kilka godzin później w nieodległym Cambrils samochód osobowy staranował grupę pieszych. Zginęła jedna osoba, 4 zostały ranne.
Policja zastrzeliła 5 terrorystów. Śledczy podejrzewają, że wśród nich może być poszukiwany Moussa Oukabir. Szef katalońskiej policji powiedział, że grupa planowała większe ataki, ale eksplozja w domu w Alcanar, gdzie je przygotowywali, zmusiła terrorystów do zmiany planów. W wyniku wybuchu zginęła jedna osoba, 7 zostało rannych. Na miejscu znaleziono około 20 butli z gazem.
Do tej pory zatrzymaliśmy 4 osoby powiązane z atakiem. 3 z nich pochodzą z Maroka, czwarta jest pochodzenia hiszpańskiego. Żadna z nich nie jest związana z organizacjami terrorystycznymi.
Do zamachu przyznało się tzw. Państwo Islamskie. Organizacja, która na podbitych terenach została już niemal całkowicie rozbita.
Ten atak niestety dodaje jej tylko wiatru w skrzydła. Dla tych osób, które już osłabły ze swoim entuzjazmem terrorystycznym w cudzysłowie, okazuje się, że także oni jeszcze mogą dokonywać ataków w Europie.
Sergiusz Parszowski zwraca uwagę, że terroryści nie musieli mieć ani broni, ani wsparcia logistycznego ze strony jakiejkolwiek organizacji, by dokonać krwawego zamachu.
Widzimy pewną zmianę w taktyce działania terrorystów. Z jednej strony mówimy, że są to zachowania czy działania prymitywne, ale co gorsza, te prymitywne działania są zabójczo skuteczne i ciężko ustrzec się przed nimi w 100%.
Tak jak w Finlandii, po południu w Turku mężczyzna zranił nożem kilka osób. Lokalna prasa podaje, że jedna z nich zmarła. Policja postrzeliła napastnika. Adam Krzykowski, Panorama.